Metody bezpiecznej pracy z tym zakaźnym materiałem, ponieważ w tej chwili nie ma pewnych informacji na temat tego, na ile jest to, na ile ta praca psów jest bezpieczna dla samych psów. Dotychczasowe wyniki badań wskazują na to, że psy nie są wrażliwe, nie chorują, choć czasem zdarzają się zakażenia tych psów i nie przenoszą. Natomiast my będziemy starali się opracować taką, taką technikę, między innymi zawierającą węszenie z odległości, która pozwoli na jeszcze bardziej bezpieczne, na jeszcze bardziej bezpieczną pracę.
Próbki do badań będzie przekazywać między innymi Centralny Szpital Kliniczny M S W I A w Warszawie. Co to konkretnie będzie? Czy to będą na przykład rzeczy osób, które w tym momencie są hospitalizowane?
Tradycyjnie bardzo wszystkie wydzieliny organizmów żywych mogą, mogą być wykorzystywane do, do detekcji chorób. Przy wielu eksperymentach wykorzystywano powietrze wydychane przez chore osoby, badano również mocz, natomiast my będziemy starali się wykorzystywać zapach potu człowieka, czyli osoby, które będą dostarczały nam materiału badawczego, będą przetrzymywały przez krótki okres czasu specjalne specjalne gaziki w okolicach pachy, tak aby ten, tak aby ten materiał nasączyć zapachem danego, danego człowieka i to będzie materiał, materiał, z którym będziemy pracowali.
Wiemy, że w innych krajach w Europie już z powodzeniem psy wykrywają osoby nie tylko chorujące na COVID dziewiętnaście, ale także że przechodzące tę chorobę bezobjawowo. To można mówić, że za osiem tygodni również i w Polsce takie psy będą?
No mamy nadzieję, jesteśmy w bardzo bliskim kontakcie i można powiedzieć współpracujemy z y, ośrodkiem francuskim, który jest, jest jednym z pionierskich ośrodków, który takie, takie badania przeprowadził. Będziemy starali się troszkę modyfikować te, te metody, które były stosowane przez Francuzów.